Dzień dobry, jesteśmy w Monachium na targach Expo Real, które odbywają się w dniach od siódmego do dziewiątego września. Grupa W G N odbyła już w pierwszym dniu szereg spotkań biznesowych i oferty nasze cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem. Najważniejszym podsumowaniem pierwszego dnia jest informacja, iż kryzys osiągnął apogeum i rok dwa tysiące czternasty przewiduje się, iż będzie obfitował w dużą ilość transakcji.
Projektem Chopin Airport City to jest nasz nowy strategiczny projekt, w którym, zgodnie z którym zamierzamy skomercjalizować część terenów, które posiadamy.
W przyszłym roku również będziemy obecni na targach Expo Real z jeszcze większym stoiskiem i mamy nadzieję, że wszyscy nasi dotychczasowi goście, którzy odwiedzili nas w tym roku, odwiedzą nas również w przyszłym.
Wrocławskiej Agencji Nieruchomości Rolnych, wbrew swojej nazwie, w swoim zasobie posiada około pięćdziesięciu tysięcy hektarów gruntów inwestycyjnych.
In der Welt und ihre Bedeutung wächst ständig. Und es ist für uns in Deutschland außerordentlich wichtig.
Hello, my name is Joseph Sitt. We're here at the Expo Real show with all of our properties. Um, we're investors throughout Europe and the United States in the big cities.
We represent the Austrian market in real estate. In my opinion, it's a promising market. We are real estate.
Sehr wohl schon, schon mal, also oder ich, ich, lassen Sie uns mal im Rückblick gehen. Also wir, wir hatten zum Beispiel sehr wohl im Prinzip
Uh, was quite dire. And uh, they felt that maybe there were tremendous opportunities.